ma z tej strony Dragor i witam was w moim nowym let's play'u z gry Max Payne 3 yy, Dobra, jesteśmy w menu głównym No i co? Jedziemy, tryb fabularny Chwilę grałem, doszedłem do rozdziału trzeciego bodajże <grym> Całej gry nie przeszedłem, spokojnie O, możecie... No, nawet do drugiego doszedłem, także... Nowa gra yy, To yy, nie yy, Tak... Gramy na średnim oczywiście. No i dobra, no to sobie Ja się zamykam. This place is great, really comfortable. I'm going get settled in. Time to move on. Get on with my life. Yes, absolutely. Now, like I said, it was a long time ago. Seriously, definitely more my style than Panama or Hoboken, I guess. No. If I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time. You're right. It wasn't doing me any favors. Maybe I'd lost my self-respect, but it's back. I'm excited. Really. I really needed a new start. I am gonna like it here. It certainly... It certainly ain't New Jersey. It's my new life, just like you said.

wczytywanie nie da. No, ale dobra. Oglądajcie sobie dalej. A ja zamykam się. I'm say, I'm I to so that i on settings, not the highest, but very, very high. high A killer. some ran a clue even gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. No. Hey. jest, chapter pierwszy Aaa, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, że będziemy przechodzić tą grę po jednym rozdziale, czyli pierwszy, się do pierwszej, gdzie kończymy odcinek I tak co rozdział Także przygotujcie się na niezły mordor w wykonaniu dragora Mam nadzieję, że się spodoba wszystkim No i za chwilę powinna być już gra Cześć, jakiś kolo to Dobry koktajl. Dobry oh, dzięki. Mm, jakie fajne szyby, mm, fajne widoki. No, I ja, mówimy, że nie. Każdy by się tam chciał znaleźć. No prawie ten filmik to trwa prawie 10 minut cały ten. Jakiś barabara. That's People.

Mną wszystko im się Nawet nalewa. O, można tam zobaczyć jak kelner nalewa to whisky czy tam szampana, czy cokolwiek wódkę. do tych kieliszków, no to leje się z tej flaszki, a nie tak, że wiecie, że nic z tej flaszki nie leci, tylko przechylaj tyle. No, także super. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jeśli chodzi ogólnie o Rockstar, m Rockstara, bo on ma wprawę w takich grach, bo tworzył GTA i tworzy, jak wiemy. No to ma wprawę w takich grach, no i widzicie, że Rockstar jeśli chodzi, to on potrafi się naprawdę dowalić do szczegółów postaci, bo naprawdę są super zrobione. Zmaryczki na mordzie i wszystko jest, także super. Dobra. Także my za chwilę będziemy ciupać. No ale teraz jeszcze dopatrzmy do końca. i was mostly working for rodrigo prague's Some and some had things named after him won awards owned things people one of the trophies he had won was his wife fabiana she was hot and wanted to be dangerous the trying to fight their way out of a cesspit she'd married well and was now at leisure to regret her good fortune they got along as well as any rich workaholic and his younger heir head wife tend to get along. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his cokehead younger brother, Marcello. He was a good time guy if your idea of a good time was an expensive suit, <laughs> a bottle of champagne, and nothing between the ears. The middle brother, Victor, had just walked in. He was a local politician. Guy was smoother than an oil slick on an iceberg and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know, but I could imagine the types—people who no know if night. they drink enough, they won't have to feel guilty about their good no fortune. Suddenly things turned real ugly. Felt like our hangovers arrived right on cue. Oh, no. now okay, no to start. Let's get a now we're to jump. No, it's just that it didn't start yet, but it will Dobra, odłóż broń, odłóż broń. Max, oczywiście. Mam yep. mamy broń. Co tu? Do... Nie mam kupa pojęcia. Chodźmy. Wszystko się coś przycina, ale to tam... Myślę, że przez ustawienia trochę. Ale myślę, że powinno być oko. Także jest w miarę ok. Ej, hey, what the fuck. Dobra. To wtedy na początku było jeszcze coś takiego, że pokazywali co którym się robi, ale najwidoczniej to, że ja już to grałem, no to już nie, nie potrzeba. O to, bo mi Ej, hey, no nie chcę skakać, to jest fajny był bullet time. Z pierwszej części wiem że to było no ale... ...ciea. Zaraz będę komentarze, nie umiesz grać, baba baba. Ale to jest tylko zabawa. Także. Tu nic nie ma? baba baba. Ej, what the fuck? No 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 Może bym do nas odcinka trochę zmniejsza detale, to będzie lepiej. Ale piszcie w komentarzach czy jest tak tragicznie. Co będziesz robił? ale go Jak ser szwajcarski jakiś Adariatinka. Ja hmm. taki garnitur drogi. Yeah. Kuleczka leci. skór. No, wpadłem do rosyjskiej. Tranquila, tranquila. Spoko, spoko. Dobra robota. Dzięki, men. Potrubuj w nie nie. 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 No, nawet widać, że jest przemoczony. Fajnie to zrobił. Ale na komputer lepiej wygląda ta wersja, niż na konsolę. Naprawdę. Dużo. Lepiej. Także tego. Dobra, lecimy. Idziemy na dole. I jaki ma to plan ustalić? Jest, headshot. Mogą być takie coś, że kół kryjemy się z osłoną. Wciskacie sobie kół, prawda? I...

rodrigo was too rich a prize Dobra. for them to throw away oh shit. sure i'd have to work Alek hard to get him back but i knew that. the bad guys would want the boss alive almost as much as Dobra, i do once i opened the door i'd actually have to come up with a plan the great thing about being famous as well as rich is the bad guys know who to kidnap rapetica może weźmiemy sobie tak. Ta parking lot rattling with gunfire. Was I too late? Oh. O. No, Masz jakieś problemy graficzne? Nie, ot od... gry. Uh. Dobra. A ino. Me and Ja jeszcze mogę strzelać, czy już nie chcę? Pry right on the f**k, max pomóc, max pomoc... max pomóc. W następnym odcinku postaram się to już naprawić, że będzie okej. Nie. Łoł. Zabili mnie? <laughs> Sorry. Mmmm, fuck. Skit. Dobra. Yep. Jedź. Ta auto się nie rozbija, ale to, to dziwne było. Aaa, super mod pokój. What fuck, aż mi się amunicja skończyła. Mr. Bronco! Oh wow, hit chat. Oh god. Yeah. I'm not bad at mocely. You're okay. It's nice. It's nice. You're okay. Come on, get up. Come on, get up. You're okay. Come with me. Just come it's okay. Shit.

Fuck. <laughs> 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 <Pienky. laughs> you <did> good, <laughs> You say so. Don't look so good. Hey, what could be better, huh? The good guys are reunited, and the Commando Sombra are dead. <laughs> I guess. this guy? I don't know. Some kind of cop. Different branch of the police. Normal cops. I don't know about this stuff. Politics. Everywhere politics. Shit, Max, you look kinda beat up. Dobra, to idziemy. Jajku, słytość nocęka miłości rodziny mafijnej. Po powrocie do domu musimy się zrealizować. Oczywiście jedyny sposób, jak ją tylko mi budka. Kong, kon. Kong... Kong... Hmm. Co to za Kong? Fajne nazwy wymyślili w tej grze. Uuu, oh, shit. Max Chubb, nie przesadz... Nie, przesad nie przesadzasz. Z tą wódeczką? Kong? Nie przesadzasz z Kongiem? Ta. myślę, że też będziesz położyć się w stanie. Hmm. Okej. Okay. To idźcie, połóż kolego. Leży helikopter. Okej, okay. to my się tutaj pożegnamy. Widzimy się w drugim rozdziale. A więc ja się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. <grywanie> no, trzymajcie się do drugiego rozdziału. Cześć! Ej! Hey.